Wyobraźcie sobie, że w naszym kraju dzieje się jakaś polityczna szopka. W sumie to nie musicie, wystarczy, że włączycie telewizor. Jedna i druga strona wypowiadają się na temat jakiejś tam agendy politycznej. Strona A zbudowała jakąś tezę i broni jej jako najlepszej możliwej, którą kiedykolwiek mogliśmy stworzyć. Strona B słusznie zauważa, że A robiło cały projekt na kolanie. W międzyczasie zaczynają się kłócić, jest wielka inba na cały kraj, co powoduje, że wszystkie mniejsze organizacje są wciągane w wir wydarzeń. Pomniejsze twory mają okazję w tym momencie się wypowiedzieć, zabłysnąć. I wtedy wchodzi na scenę Janusz Korwin-Mikke, zaczyna mówić coś o akwareliście, kobietach bądź niepełnosprawnych i uruchamia tak zwany protokół jeden procent. W tym momencie kanały takie jak ja mówią: ej, ale Korwin gada głupoty. Król Janusz jedyny, odpowiadając na zarzuty, mówił, że on wcale nie miał czegoś takiego na myśli, tylko on po prostu powtórzył fakt, rozumiecie, który przeczytał w gazecie. W tymże momencie ludzie pamiętający oryginalny cytat przypominają mu, że ej, chwila, ale ty przecież nie powiedziałeś tego w formie ciekawostki, tylko przedstawiłeś to jako fakt. Fakt poparty ciekawostką. Podobnie dzieje się z innymi przypadkami ludzi, którzy w podobny sposób też pociskają pierdoły. Zatem wrzucasz materiały pokazujące, że ci ludzie gadają głupoty. W tym momencie niczym pszczoły do miodu zlatują się ich wyznawcy. Przekopujesz się przez tonę komentarzy typu
Korwin nie miał tego na myśli, lewaku, to jest wyjęte z kontekstu.
Na które odpowiadasz pytając, to dlaczego powtarza te same bzdury dokładnie w ten sam sposób już od wielu, wielu lat? Na co zazwyczaj kuce odpowiadają,
a jakiś tam gościu z lewicy to powiedział.
Na co odpowiadasz, że masz totalnie gdzieś tego gościa, co on tam powiedział, ale po krótkim researchu zauważyłeś, że cały cytat wygląda zupełnie inaczej. A nawet jeśli przytoczony przez kuca cytat jest prawdziwy, no to nie zmienia to faktu, że król Janusz Korwinusz pierwszy gada bzdury. Na co kuc zazwyczaj uruchamia się, wyzywając:
a bo wy jesteście głupie lewaki, w ogóle lewica jest głupia i wy chcecie, żeby ludzie umierali na ulicach, tak jak w Wenezueli, żeby inflacja była i w ogóle wy jesteście ogarnięci komunizmem, marksizmem, liberalizmem.
I na tym etapie siedzisz sobie wygodnie w fotelu i kiśniesz, bo to nie jest dyskusja, to jest farsa.
W ani jednym komentarzu nie padł argument obalający twoje tezy. Mało tego, za każdym razem, kiedy robi się gorąco, twój rozmówca ucieka na inny temat, byleby tylko nie być tam, gdzie mu się dupa pali. Tym sposobem robicie totalny off-top, który, jak się kucowi znudzi, jest zakończony inwektywami. I teraz każdy logicznie myślący człowiek by ocenił. Gość nie potrafi obalić żadnego argumentu. Ucieka cały czas od tematu na inne, ponieważ się boi faktów. Na bank odbierze swoje zachowanie jako niewłaściwe i uzna dyskusję za przegraną. Problem polega na tym, moi kochani, że Kuc nie jest logicznie myślącą osobą. Dla niego dyskusja właśnie została wygrana. On dojechał następnego lewicowca. Nawet jeśli facet w ogóle nie jest lewicowcem, tylko na przykład centrystą albo totalnie nie ma żadnej orientacji politycznej. Ale to jest kwestia syndromu oblężonej twierdzy, tym się dzisiaj zajmować nie będziemy. Myślicie sobie, że taki system prowadzenia dyskusji nie ma najmniejszego sensu. A no niestety was zaskoczę. Ma! Ale tylko jeśli myślicie jak Kuc. Na jakiej zasadzie to działa? Wszyściuteńko opiera się tylko i wyłącznie na przejmowaniu kontroli nad rozmową. Na jakiej zasadzie to polega? Gdy ci smutno, gdy ci źle, zmień se temat, być może wykażesz się. Ponieważ, przyznajmy szczerze, ludzie, którzy popierają Korwina, są dokładnie tego samego zdania, co król Janusz Wielki Wspaniały. Ich zdanie pokrywa się z nim w sprawie akwarelisty, w sprawie kobiet, niepełnosprawnych, obcokrajowców i tak dalej, i tak dalej. Jednakże w przeciwieństwie do króla dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nich posiada resztki instynktu samozachowawczego i nie przyzna się wprost, otwarcie na temat tego, jakie faktycznie ma poglądy. Owszem, czasem te poglądy mogą być zakryte pod kurtyną śmieszkizmu na zasadzie
Hi, hi, ho, ho, niskie składki, daniny, akcyzy, podatki.
Ale naprawdę bardzo rzadko zdarza się, aby Kuc manifestował takie poglądy w sposób oficjalny. I po to właśnie im jest potrzebne przejęcie inicjatywy w dyskusji. Po to, aby zmieniać temat, zależnie od tego, jaki teraz będzie im dogodny. I ustalmy sobie coś. Zmiana tematu dyskusji to nie jest jakiś tam wybitny zabieg retoryczny, dzieje się to normalnie. Ważniejsze, w jak obrzydliwy sposób kuce to robią. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent pseudoargumentów, które kuc do ciebie kieruje, jest tak bezczelnie nietrafiona i głupia, że aż nie w sposób nie zareagować. Zatem postanawiacie się odnieść.
Gratuluję, wzięliście zarzutkę. Kiedy odnosicie się do nowej tezy postawionej przez Kuca, a właściwie totalnego wysrywa z dupska, zmieniacie tor dyskusji tak, że podświadomie Kuc wychodzi z założenia, jakoby obronił swoją tezę. I zapewniam was, dokładnie tak samo myślą jego pobratyńcy. Idealnym następnym przykładem jest paradebata Wilkosza ze Szczotkowskim. Ruru, ruru, rurkowiec Wilkoszowi zarzucił nieznajomość faktów naukowych. Kiedy Wilkosz próbował się odnieść, od razu został zaatakowany innym pytaniem, które było totalną zmianą tematu. Jakie pozostało wrażenie? Karol Wilkosz się nie przygotował, nie ma zielonego pojęcia na temat tego, co mówi. I taką właśnie tezę forsowały wszystkie kuce z debatawek i N S. Ludzie, którym zależy na faktach w dyskusji, łapią się na to jak rybka na haczyk. A zapewniam was, każdy korzystający z kucowskiej retoryki stosuje to z lubością. Oni uwielbiają gadać bzdury, ponieważ wiedzą, że zostaną poprawieni. Po pierwsze, będzie zgadzać się atencja, po drugie, skakanie po tematach sugeruje, że są znawcami wielu dziedzin. Dziedzin, na które mają proste, łatwe recepty rzucone na stół, a przeciwnik to gada cały czas i gada, i gada, i w sumie nic z tego nie wychodzi, bo gada. Musicie zrozumieć, że dla nich wasze tłumaczenia nie są tłumaczeniami, tylko bełkotem. Oni nic z tego nie rozumieją, bo nie chcą rozumieć. I może tutaj właściwie poruszmy sobie temat, dlaczego obie strony wchodzą do dyskusji. Normalny człowiek wchodzi w dyskusję, aby dojść do konsensusu. Ludzie cywilizowani uznają istnienie porozumienia. Porozumienia, które może istnieć tylko i wyłącznie w oparciu o fakty, czyli innymi słowy prawdę obiektywną, z którą każdy może się zgodzić. Tylko że u Kuca dyskusja wcale tak nie wygląda. Kuc przede wszystkim nie dyskutuje po to, żeby wejść z kimś w jakiekolwiek porozumienie. Ani nie interesuje też go żadna prawda. Cel Kuca to pokaz siły. Dyskusja nie jest doszukiwaniem się prawdy, tylko szermierką słowną. Prawda totalnie nie ma żadnego znaczenia. Dla Kuca liczy się tylko wgniecenie przeciwnika w piach. I robi to wszystkimi dostępnymi metodami. Taka paradebata jest automatycznie nastawiona nie do środka, lecz na zewnątrz. Ma na celu przekonać do ciebie jak największą liczbę ludzi. A co najlepsze, nie musisz wcale mieć racji, żeby ich do siebie przekonać. Wręcz przeciwnie, musisz się oddzielić od przeciwnika grubą kreską i grać cały czas na przedstawianiu go w jak najgorszym świetle.
Na pewnym etapie człowiek już głupieje, ponieważ istnieje zbyt duża liczba rzeczy, które trzeba naprostować. A kuc, jak rasowy gołąb, który porozwalał całą szachownicę, powywalał pionki i narobił na sam koniec na stół, wychodzi zadowolony, że wygrał. I tutaj na sam koniec warto przyznać, że kuce w bezczelny sposób wykorzystują krótki okres konwersacji. Jak wspominałem w poprzednim filmie, normalny człowiek ma swoje własne prywatne życie. Nie ma ani czasu, ani ochoty wykłócać się o pierdoły w internecie. To oczywiście z wielką chęcią wykorzystują kuce. Jeśli nie odpowiadasz dłużej niż piętnaście minut, jeśli na przykład nie żyjesz tematem, który aktualnie jest na tapecie, tylko musisz go najpierw zweryfikować, pokazujesz coś, co dla kuca działa jak dla rekina krew. Słabość. Ponieważ właśnie o to, moi drodzy, w kucowskiej retoryce chodzi. O wykrywanie słabości drugiej strony i ich eksponowanie. I teraz pewnie zapytacie, ej lepszy, ale właściwie dlaczego kuce to stosują? Ponieważ jeśli nie macie za sobą ani faktów, ani logiki, ani nawet przedstawicieli nie gadających średnio co pięć sekund jakiegoś szuryzmu, to jedynymi opcjami, jakie wam pozostają, są wyżej wymienione fikołki intelektualne, handflipping, czyli zręczne przeskakiwanie z tematu na temat oraz wieczny przyjaciel kuca, chłopskorozumizm. Jak zatem wygrać? Bardzo prosto. Wyjdź poza scenariusz. Trzymaj się jednego tematu, mimo tego, że kuc próbuje przeskakiwać na inne. Jeśli dalej będzie wił się i kręcił, przystaw go do muru. A co najważniejsze, jeśli brzydzisz się dyskusją na zasadzie pokazywania własnej siły, to w ogóle nie bierz w niej udziału. Nikt nie ma prawa zmuszać ciebie do rozmowy, a zwłaszcza jeśli ta rozmowa jest jedną wielką zarzutką, która ma podbudować kuca twoim własnym kosztem.